Dekarbonizacja w budownictwie, czyli zmniejszenie zużycia czy emisji dwutlenku węgla, to nic innego jak zmniejszenie zużywania energii. Dekarbonizacja następuje pośrednio, czyli im więcej zużywamy energii, tym więcej emitujemy dwutlenku węgla, tym większy jest nasz wpływ na środowisko. Czyli tak naprawdę to, ile zużywamy tej energii, pokazuje nam, czy jest pośrednio naszą informacją dotyczącą właśnie, w jaki sposób możemy się zdekarbonizować. Czyli o ile możemy zmniejszyć to zużycie energii, o tyle możemy się zdekarbonizować, albo, tu jest drugi punkt, który trzeba pamiętać, oprócz zużywania czy zmniejszenia zużycia energii, na dekarbonizację wpływa też to, jaką tą energię zużywamy. Czyli jeżeli zużywamy zieloną energię, nie emitujemy wtedy dwutlenku węgla do środowiska. Niemniej jednak w przypadku budownictwa najbardziej, tak jakby pierwszym, najistotniejszym punktem jest zmniejszenie naszego zużycia. Dopiero w drugim etapie patrzymy, jaką energię możemy zakupić albo jaką, jakie rozwiązania możemy zastosować, żeby zużywać tą energię zieloną, czyli na przykład z paneli solarnych. W przypadku obowiązku dekarbonizacji tutaj musimy powiedzieć o kilku regulacjach, które tworzą się lub, lub dopiero zostaną wdrożone w polskich przepisach prawnych. Niemniej jednak my jesteśmy członkiem porozumienia paryskiego i zobowiązaliśmy się do podejmowania pewnych kroków, więc już podpisując pewne deklaracje czy wstępując w pewne umowy międzynarodowe, obowiązują nas przepisy prawne, które powstają właśnie na poziomie Unii Europejskiej. Oczywiście w zależności o czym mówimy, bo, bo całe szeroko pojęte E S G jest regulowane w innych dyrektywach, w innych ustawach i dotyczy bardziej przedsiębiorstw niż samych budynków. Temat budynków jest poruszany w dyrektywie o efektywności energetycznej, tak zwane E P P D, która została wydana na poziomie europejskim, natomiast kraje członkowskie mają obowiązek wdrożyć tą dyrektywę do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Niemniej jednak to nie jest tak, że nic nie musimy jeszcze robić. Sama dyrektywa, która została wydana, już zobowiązuje właścicieli budynków do pewnych działań. Natomiast trzeba pamiętać, że oczywiście tu mówimy o działalności gospodarczej, nie mówimy o prywatnych właścicielach. Z tym związana jest inna regulacja, która już została wdrożona czy wprowadzona w Polsce w dwa tysiące piętnastym roku. Ona dotyczy świadectw charakterystyki energetycznej budynku i takie świadectwa są obowiązkowe, niezależnie od dyrektywy europejskiej, przy sprzedaży albo przy wynajmie nieruchomości. Nie jest to jednak związane bezpośrednio z dekarbonizacją. Cele dekarbonizacyjne określa właśnie dyrektywa i one dotyczą albo budynków, albo przedsiębiorstw, które są właścicielami tych budynków, czy w ogóle które prowadzą działalność gospodarczą. Więc mogę powiedzieć ogólnie, że dotyczą głównie dużych przedsiębiorstw, nie dotyczą prywatnych osób, którzy są właścicielami nieruchomości. Ja jako posiadacz mieszkania w bloku czy, czy domu, no nie muszę jeszcze generalnie działać i określać sobie celów dekarbonizacyjnych. Natomiast jeżeli jestem firmą, która prowadzi działalność gospodarczą i która na przykład chce pozyskać finansowanie z banku, takie cele dekarbonizacyjne powinna mieć. Jeżeli chcemy poruszyć temat konsekwencji braku działań, czyli co się stanie, jeżeli nic nie będziemy robić, jeżeli jesteśmy firmą, która działa na rynku nieruchomości i która jest właścicielem tych nieruchomości i ona postanowi nic nie robić, no to na tę chwilę różne konsekwencje mogą się wydarzyć. I tutaj będę mówić z punktu widzenia bardziej rynkowego, nie jestem prawnikiem i, i konsekwencje prawne, nie chciałabym tutaj poruszać tego tematu, bo ta ustawa tak naprawdę jeszcze nie została wdrożona w polskich przepisach prawnych. Niemniej jednak, jeżeli jesteśmy funduszem inwestycyjnym i chcemy, y, jesteśmy właścicielem nieruchomości i chcemy sprzedać naszą nieruchomość, no to potencjalny nabywca nas spyta o nasze działania dekarbonizacyjne, o cele, o pokazanie na przykład analizy K R E M, która pokaże, w jakim czasie jesteśmy w stanie zdekarbonizować naszą nieruchomość. Czyli co robimy, jaki mamy plan działania, żebyśmy zużywali mniej energii w naszym budynku. Więc jeżeli nie będziemy nic z tym robić, to po pierwsze nie znajdziemy potencjalnego nabywcy. To jest pierwsza rzecz. Nie znajdziemy potencjalnego najemcy. Najemca, czyli korporacja, która wynajmuje tą powierzchnię, ona też będzie miała swoje cele, co jest związane z dyrektywą właśnie o raportowaniu niefinansowym E S G. I ona, mając te cele, musi, będzie wynajmować, będzie poszukiwać swojej siedziby tak, żeby ta siedziba pomogła jej zrealizować te cele. Jeżeli jako firma doszliśmy do wniosku, że do, do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy przestać emitować dwutlenek węgla, to budynek, w którym się znajdziemy, musi właśnie te cele nam pomóc spełnić. Więc to jest drugi punkt, nie znajdziemy najemcy. Trzeci punkt, będziemy mieli problem z pozyskiwaniem tańszego finansowania, ponieważ banki, tak samo jak inne korporacje duże, przedsiębiorstwa, są zobligowane do działań dekarbonizacyjnych i, y, udzielają finansowania, y, preferencyjnego tym firmom, które mają plan właśnie dekarbonizacji. W związku z tym banki będą się pytać, po pierwsze, być może w ogóle nie będą udzielać finansowania, y, budynkom, które nic nie robią, Po drugie, jeżeli już mamy kredyt, to po pierwsze może być pod znakiem pytania, pod znakiem zapytania warunki refinansowania tego kredytu, czyli, czyli przedłużenia umowy kredytowania, lub właśnie konieczność spełnienia pewnych warunków, żeby w ogóle utrzymać umowę kredytową z bankiem. I to jest taki trzeci, trzecie zagrożenie, ryzyko, nie oczywiście rynkowe ryzyko, które zmusza właścicieli budynków do działań w tym obszarze. We wszystkich strategiach dekarbonizacyjnych, działaniach należy przyjąć pewne, pewną strategię i określić sobie, co my tak naprawdę chcemy zrobić. Nie wystarczy sam tylko audyt albo nie wystarczy tylko posiadanie świadectwa charakterystyki energetycznej. Bank czy jakakolwiek instytucja, z którą chcemy y, współpracować, najemca, inwestor, będzie się pytał o nasz plan, jak chcemy zrobić, żeby to świadectwo pokazało lepszy wynik. Więc powinniśmy mieć jakiś plan działania i y, poszukiwać sposobów najpierw na ograniczenie zużycia energii, czyli jakie inwestycje chcemy ponieść, żeby ograniczyć to zużywanie, a drugie, jakie działania chcemy zaplanować, żeby tą zieloną energię uzyskać. I teraz, ponieważ y, i my jako właściciel budynku, którym powiedzmy jesteśmy właścicielem biurowca, który wynajmuje powierzchnię albo magazynu, najemcom, warto z tymi najemcami rozmawiać i warto poznać ich plany i poznać ich strategię, tak żeby to, co robimy, było spójne z tym, co nasz klient potrzebuje. I oczywiście różne potrzeby będą mieli inwestorzy, którzy poszukują nieruchomości do zakupu. Różne potrzeby mają różni najemcy, którzy w różnym sposo-, w różnym stopniu zużywają tą energię i banki. Dlatego z tymi trzema naszymi interesariuszami, że tak nazwę firmy, właśnie w tym języku trochę raportowania E S G, mają istotny wpływ na to, jakie my zaplanujemy działania i co my zamierzamy zrobić. Ja ze swojej strony, obserwując rynek nieruchomości, widzę, że czasami działania właścicieli nieruchomości są trochę chaotyczne. To znaczy zróbmy audyt albo wymieńmy tylko żarówki na ledy, a potem dopiero się zastanawiamy, co z tym zrobić. Najemca wychodzi z naszego budynku, bo on z kolei oczekuje jakiegoś certyfikatu, którego nie mamy. Albo on z kolei zakłada, że będziemy mieć dostęp do zielonej energii, podpiszemy umowę na dostawy tej energii na przykład z farmą wiatrową czy farmą solarną.
W związku z tym ja zachęcam do takiego myślenia strategicznego, do analiz tego, co się dzieje i do też szukania rozwiązań, które nam nie wygeneruje dodatkowych kosztów, ale przyniesie nam oszczędności. I tu jest też sedno, że w sumie działania takie mm, zrównoważone, one powinny nam się opłacać. Samo w sobie zrównoważone działanie jest, zakłada opłacalność inwestycji. Jeżeli nie ma opłacalności, nie ma w takim razie, nie jest to działanie zrównoważone. W związku z tym wszystko, co związane z dekarbonizacją i z szeroko pojętym E S G, powinno nam przynosić korzyści. Żeby te korzyści znaleźć, należy zrobić dobrą analizę i takie podejście strategiczne do naszych działań właśnie związanych z planami dotyczącymi nieruchomości.